Moi drodzy, sezon majówkowy czas zacząć. Czas zacząć w końcu grillować. No właśnie, czekaliśmy na to cały rok. No i będziemy grillować teraz przez cały Boży sezon, aż właściwie do końca października, czasem jak pogoda na to pozwoli. Dobrze, ja mam taki problem, słuchajcie, że ym, coraz mniej y, lubię grillowane mięsa, najróżniejsze. Kiełbasa z grilla niekoniecznie to jest dobry pomysł, tym bardziej, że każda różowa kiełbasa zawiera konserwanty E dwieście pięćdziesiąt i E dwieście pięćdziesiąt jeden, które podgrzewane na grillu powodują, że zamieniają się w substancje rakotwórcze. No więc kiełbasa od czasu do czasu tak, natomiast tak co tydzień, żeby grillować kiełbasę, niekoniecznie. Druga sprawa też jest taka, że u nas w domu mamy dwie frakcje. Jedna frakcja to są mięsożercy, to są raczej ci młodzi panowie, czyli Franek i Janek, nasi synowie. No a z drugiej strony mamy frakcję wegetarianek, czyli nasze córki. I jakoś to towarzystwo trzeba podzielić. Po trzecie, zawsze Światowa Organizacja Zdrowia mówi, jedzmy jak najwięcej warzyw. Warzywa, warzywa, warzywa. No więc dzisiaj będzie o tym, jak zrobić naprawdę wystrzałową, wykwintną, a jednocześnie bardzo prostą sałatkę z grillowanych warzyw. I uwaga, wcale niekoniecznie musimy grillować na zewnątrz. Nie musimy grillować na grillu węglowym, na węglu drzewnym czy na brykiecie. Bez względu na pogodę, bez względu na to, co się dzieje za oknem, a czasem rzeczywiście w majówkę mamy bardzo, no, pff, taką pogodę jak w listopadzie, zwanym czasem lipcopadem. Po prostu możemy grillować również w domu. Ja tutaj mam grill taki, no, elektryczny po prostu, ale strasznie fajny. On się bardzo przydaje, zwłaszcza kiedy w domu jest bardzo dużo dzieci. On non-stop u mnie pracuje. A to są tortille podgrzewane, a to są jakieś grzaneczki robione, a to są um, po prostu tosty z serem i nieustannie ten grill pracuje, ale równie dobrze można właśnie go wykorzystać wtedy, kiedy po pierwsze chcemy grillować zdrowo, no a po drugie pogoda nie pozwala nam na to, żebyśmy wyszli na zewnątrz. Włącza się tego grilla bardzo, w bardzo prosty sposób, o tak o, jednym palcem. Hyc. I tu naciskamy i ustawiamy temperaturę górnej warstwy.
No ja ustawię, powiedzmy, żeby tak nam się powolutku grillowało na sto osiemdziesiąt stopni i dolnej tej um, takiej, no jak to można nazwać, takiej platformy grzewczej. Powiedzcie mi, co to jest. Dolnego grilla. Dolnego grilla na też sto osiemdziesiąt stopni. Niech to się pięknie grzeje. Tego grilla możemy też ustawić, jak mamy coś większego, tutaj na przykład bułki chcemy sobie szybko podgrzać, to możemy ustawić i on wtedy stoi wyżej. O, tak? A możemy po prostu, jak coś takiego bardzo płaskiego, jakieś tosty grillujemy, to możemy tego grilla ustawić niżej. Na razie niech on sobie się rozgrzewa, a ja, jak widzicie, pokroiłam bardzo różne warzywa. To mogą być tak, czerwone cebule albo zwykłe białe cebule. To mogą być bakłażany pokrojone w plasterki, zależy jakie warzywa lubimy. Papryka żółta, papryka czerwona. Pamiętajcie, że z każdym kolorem dostarczamy porcję zdrowia, bo czerwony to jest likopen, żółty z kolei to jest beta-karoten, fioletowy, czyli bakłażan, to są antocyjany i tak dalej, i tak dalej. Co ja tu jeszcze mogę skroić? Mogę skroić cukinię. Nasza córka Zośka strasznie lubi cukinię, więc cukinie też będą. O, w plasterki, w kostkę, jak chcecie. To nam z grilla nie spadnie, no bo nie ma tej kratki, tylko będziemy grillować tutaj na, na takim no, grillu płaskim. I teraz zrobimy do tego bardzo szybką marynatę, która będzie składała się z, po pierwsze, oliwa z oliwek może być, ale może być też jakikolwiek po prostu olej roślinny. Lejemy. Właściwie źle powiedziałam, bo na przykład olej lniany nie nadaje się do podgrzewania, bo po prostu ma bardzo niską temperaturę dymienia, szybko zaczyna się palić. Mam tu również szparagi, też je dołożę. W zasadzie przekroję je tylko tak na połówki, na pół, o, i robię marynatę. Nalałam tutaj oliwę z oliwek. Do tego przydałoby się trochę soli. I uwaga, uwaga, zioła, które lubimy. Niektórzy lubią tymianek, inni wolą na przykład zioła prowansalskie, czyli mieszankę najróżniejszych francuskich ziół. Ja lubię oregano. Oregano, co jest ciekawe, jest kuzynem greckim i włoskim kuzynem naszego polskiego majeranku. Ja bardzo lubię majeranek i lubię też oregano. Łyżka.
Nie dodam do tego czosnku, chociaż można, ale zrobię cacyki potem. To będą grillowane warzywa z cacykami i z takim słonym serem sałatkowym. Dobrze. I teraz bierzemy te warzywa, mieszamy w marynacie. Za dużo warzyw nakładłam, za mała miska. <laughs> Będzie jedzone. O. Kiedy wymieszamy to wszystko, pamiętajmy, że marynata chroni warzywa przed spaleniem na grillu. To jest bardzo ważne. Można dodać trochę soku z cytryny, jeśli lubimy. W zasadzie przyrządzić sobie taką marynatę, na jaką mamy ochotę. Możemy dodać trochę musztardy. Na przykład możemy zrobić warzywa w sosie pomidorowym. Idę umyć łapska. Słuchajcie, marynata jest już na warzywach, grill jest rozgrzany. No i teraz po prostu kładziemy. E, najdłużej będą nam się e, grillowały bakłażany. Pamiętajmy, że to są warzywa psiankowate, czyli nie możemy ich jeść na surowo, bo będą bolały nas brzuchy. E, zresztą do psiankowatych również należą ziemniaki. E, I też nie możemy ziemniaków jadać na surowo. Najszybciej z grilla ściągamy szparagi. Im naprawdę wystarczy dosłownie minutka i tyle. Wrzucamy tak jak leci. O. Jeszcze cebuli dodam. Niektórzy lubią taką grillowaną cebulę. Ja wolę czerwoną cebulę grillować, dlatego że ona nie ma tak bardzo intensywnego, takiego cebulowego smaku. Mam troszeczkę mniej tych związków siarki i dzięki temu jest łagodniejsza w smaku. Dobra. Zamykamy. Ustawię sobie tak, żeby o, troszeczkę miały powietrza te warzywa. Może jeszcze niżej. To jest fajne, że sobie można to ustawić. O, i teraz jest super. Warzywa się powolutku grillują, a teraz zrobimy cacyki, czyli sos taki grecki na bazie jogurtu. Tu akurat mam jogurt naturalny, ale możemy wziąć, jeśli ktoś nie jest, nie toleruje laktozy, możemy wziąć jogurt bez laktozy, więc podstawą tego sosu będzie jogurt oczywiście. Do jogurtu dodajemy koniecznie czosnek. Na tarce może to zatrę, czy wycisnę? Nie, wycisnę.
Dobra, ok. Teraz troszeczkę soli, ale nie za dużo. Ja bym zbalansowała jeszcze smak odrobiną cukru, ale naprawdę tak pół łyżeczki. Wszystko razem wymieszam. Do tego będzie ogórek. Wiem, wiem, że są takie nowoczesne obieraczki, proszę bardzo, tutaj ze stali nierdzewnej, ale jakoś <laughs> zawsze wolę y, zwykły nóż. Tak mnie w dzieciństwie nauczyła babcia. Chociaż ta obieraczka jest całkiem spoko. O, proszę bardzo. I teraz ja wolę ogórki gruntowe, nawet jeśli one są sprowadzane z Hiszpanii o tej porze roku, e, dlatego że one mają e, intensywniejszy ogórkowy smak. Wyciągam ze środka, żeby nie dodawać wody, wyciągam ze środka pestki, które oczywiście zjadam, tyle tylko, że osobno. Możemy ten ogórek po prostu pokroić w kosteczkę, możemy zetrzeć na tarce. Ja zetrę na takich grubszych oczkach. Dobra. Mamy to, mieszamy. I uwaga, uwaga, teraz troszeczkę tutaj posprzątam, bo mi się zrobiła masakra ogórkowa. O. I dodajemy świeże zioła. Ja mam akurat przepiękny koperek, taki cudowny, więc dodam koperek. Można dodać trochę szczypiorku. No i jeśli ma być po grecku, to koniecznie musi być trochę mięty. Gdzie ta mięta? Tu jest. To jest akurat mięta pieprzowa, ona jest dużo bardziej intensywna, więc w smaku, więc trzeba uważać, żeby nie dać jej za dużo.
Dobra. Mieszamy i mamy piękny zielony sos. Chodź, Mateusz, pokażesz tutaj. Taki piękny zielony sos do grillowanych warzyw. A za chwilę, jak te warzywa się zgrillują, to będziemy układać piękną sałatę. Słuchajcie, kolejna porcja warzyw się grilluje, ale ja już tutaj mam em, zgrillowane e, warzywka, więc będę je układać. E, w kuchni bardzo ważna jest inwencja twórcza. E, ta sałata przepięknie będzie wyglądać ułożona w formie takiego wieńca na dużym talerzu. Ponieważ nie mam odpowiedniego, <laughs> odpowiednio dużego talerza, ale mam dużą rodzinę, wykorzystam taką oto bambusową, e, fajną tacę. I na tej tacy będę układać warzywka dookoła. A to cukinia. Oczywiście możemy wcale się w to nie bawić, możemy sobie rozłożyć tak jak chcemy, czyli po prostu w jednym takim naczyniu czy w miseczce wymieszać wszystko razem i tyle. I też będzie pyszne, ale ja się troszkę pobawię. Mam czas, lubię to. To takie moje zajęcia praktyczno-techniczne. Bambusa się nie boimy, bambus to jest tworzywo naturalne. Nic się nie stanie naszemu jedzeniu, jeśli położymy na macie bambusowej. Oczywiście nie możemy tutaj lać jakiegoś sosu <laughs> w dużych ilościach, bo no, ta mm, powłoka może nie do, nie do końca wytrzymać e, napór płynu, ale jeśli położymy takie zgrillowane warzywa, na pewno będzie super. Zgrillowałam też pomidorki koktajlowe w całości. One troszeczkę wtedy miękną, stają się słodsze. Pięknie. I teraz po środku stawiamy sos i jeszcze do tego dokładamy trochę sera sałatkowego. To może być ser, jaki lubimy, może być nawet bryndza, może być feta, może być ser krowi, może być ser bułgarski i kruszę go po prostu w rękach na warzywa. To doda jeszcze odrobinę słoności tym warzywkom. No i to też jest fajny przepis o tyle, że na zimno ta sałatka <laughs> smakuje równie dobrze.
Słuchajcie, sałatka jest w zasadzie gotowa, ale ja mam tutaj piękny koperek, więc jeszcze dołożę troszkę więcej zdrowia, czyli e, świeżego koperku. Ach, cudowny jest. Po prostu. I taką sałatkę możemy równie dobrze zjeść na zimno, przygotować ją też troszkę wcześniej i nie musimy wtedy stać przy grillu. Ach! No i sałatka z grillowanymi warzywami i z cacykami wygląda tak. A to jest po prostu samo zdrowie. To był kanał Eko Bosacka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i koniecznie taką sałatkę z grillowanych warzyw przygotujcie.